Dzisiejszy odcinek będzie trochę w innym stylu, bo mamy hulajnogę niespodziankę. Przyjaciele z Banggood zapytali, czy chcę przetestować nową hulajnogę, która jest mocna i dostępna w relatywnie niskiej cenie. Powiedziałem, śmiało wysyłajcie. Dlatego mamy hulajnogę od firmy, o której nigdy wcześniej nie słyszałem i specjalnie nie sprawdzałem ani specyfikacji, ani innych recenzji, żeby razem z Wami ją poznać, właśnie bez patrzenia na cyferki. Błotnik przyszedł od razu połamany, co nie wróży dobrze, ale spróbuję go skleić i później go przykręcimy. O, amortyzatora skrętu to tu się nie spodziewałem. Muszę przyznać, że wizualnie to nawet całkiem mi się podoba. Mamy dwa silniki i są to 60-woltowe o mocy 3000 W każdy, czyli powinno to całkiem ładnie przyspieszać. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzeci bieg, dwa silniki i czuć, że tutaj hulajnoga ma kontrolery kwadratowe, bo jest bardzo zrywna. Jeśli będziecie chcieli, to za każdym razem przy starcie zerwiecie przyczepność. No idzie ona, ma moc, ma. 50 na godzinę, 60 i nawet tego nie czuję. Na froncie duży wyświetlacz, gdzie odczytamy kilometry na godzinę, poziom naładowania baterii i fajnie, że nawet pokazuje kierunkowskazy, że się świecą, bo zazwyczaj w hulajnogach innych tego nie widać. Na kierownicy klasyczny chiński zestaw tanich plastików, światło, kierunki, klakson, bardzo głośny. Manetka kciukowa z wyświetlaczem, jest to model TF100, czyli taka chińska tania klasyka, ale spełnia swoje zadanie, rzadko się psuje, jest ok. Oczywiście szału tutaj nic nie robi. Amortyzatory z tyłu, sprężynowo-olejowy, bez regulacji redampa. No tutaj mogłoby być coś lepszego. Z przodu mamy lagi jak w Duottsie. Oczywiście zaraz je przesmarujemy i przetestujemy w boju. Zawieszenie też jest jedno z tańszych, takie jak znajdziecie we wszystkich mocniejszych budżetowych hulajnogach. Z przodu mamy widelec, z tyłu mamy hydraulikę sprężynowo-olejową, nie mamy kontroli redampu. No ta hulajnoga jest taka wyśrodkowana, ani nie jest sztywna, ani nie jest miękka. W sumie taka dosyć uniwersalna. Nie, mi nie przeszkadza, całkiem, całkiem dobrze się na niej jeździ. Hulajnoga wygląda na taką klasyczną, generyczną hulajnogę budżetową. Widać tutaj dużo części wspólnych z Laotie, ale jest chyba lepiej wyposażona niż Laotie, bo tak, mamy kierunki pływające i z przodu, i z tyłu. Z przodu, tutaj z tyłu plus takie niebieskie lampki.
Sprawdziłem prędkość maksymalną. Według licznika hulajnogi było to 79 km na godzinę. Musicie mi wybaczyć, bo nie zrobiłem pomiaru GPS. Realnie pewnie będzie trochę mniej, zakładam, że jakieś 72 na godzinę. Nie miałem żadnego wobblingu, hulajnoga jechała stabilnie i cały czas miałem pełną kontrolę. Ten amortyzator skrętu, mimo że pewnie jest to jeden z najtańszych i nawet niezbyt mocno skręcony, to poprawia stabilność, bo czułem się na niej pewnie i bezpiecznie.
Fajnie to idzie, przyjemnie się jedzie. Nie wiem, czy słyszycie, bo ja teraz ten mikrofon mam w kasku wpięty, ale te opony terenowe są bardzo głośne i jeśli będziecie jechać po chodniku, to nie ma najmniejszej potrzeby używania klaksonu, bo piesi sami będą schodzić z drogi. No tylko że ta kostka jest dobra do lasu, gdzie będziemy jeździć po ziemi, żeby ta kostka miała się w co wgryźć, od czego odepchnąć. Ale tak na chodniku czy asfalcie to ona nie jest za dobrym wyborem, bo macie po prostu wtedy gorszą przyczepność. Hamulce mamy tutaj hydrauliczne DIY Island. One są jedne z takich tańszych, ale całkiem dobrze się sprawdzają, trzeba przyznać.
Z boku hulajnogi mamy LEDy i fajnie, że dostajemy pilot, bo wtedy te LEDy będą działać niezależnie od lamp przednich i możemy tutaj na przykład LEDy całkowicie wyłączyć albo ustawić konkretny kolor, albo miganie na tęczowe kolory. W Angwacie oświetlenie ogólnie jest świetne, niestety oprócz tego najważniejszego. Podczas jazdy jesteście bardzo dobrze widoczni z przodu, z tyłu i z boku. Oświetlenie podestu naprawdę mi się podoba i możecie zmieniać kolory pilotem. Kierunki są użyteczne, ale te lampki frontowe to duży niewypał. Dają mało światła i jeszcze bardzo je skupiają.
Ja chuja widzę z tymi lampkami.
Co?
Nic nie widzę z tymi lampkami.
Tutaj zdecydowanie polecam sobie kupić dodatkowe oświetlenie na kierownicy.
Baterię, jaką tutaj mamy, to 35 Ah, czyli całkiem spoko. Silniki 60V, co daje nam mniej więcej 2100 kWh, dobrze to ja liczę w pamięci? Chyba tak, całkiem przyzwoicie. Jeśli chodzi o osiągi, to będzie bardzo podobna do laotie S19, tylko że tak, ta jest wygodniejsza, bo ma ten amortyzator skrętu i ogólnie lepsze zawieszenie, tak mi się wydaje. Na laotie S19 miałem sporo wobblingu. Tutaj czuję się naprawdę stabilnie i bezpiecznie, nawet przy tych większych prędkościach. Także między tą a laotie zdecydowanie wybrałbym tą.
<laughs> Nie mogłem wyjechać z dziury.
No, i co? Głęboko. O kurde.
Co?
Lampka z przodu? A to brud tylko, dobra. A, brud. Kurwa, ale żeś poleciał.
<laughs> Poleciałem przez kierownicę, ale na nogi.
A to co w takim razie się stało dokładnie?
No, wjechałem w ten kanał, co był po prawej, a później się okazał być głębszym niż mi się wydawało i tam kołem zahaczyłem o coś. Bardzo fajny jest ten wyświetlacz centralny, bo jest duży i wszystko na nim dobrze widać. Nawet pokazuje, jak mamy włączone kierunkowskazy. Tylko jest z nim jeden pewien mały problem, bo ja jeżdżę w kasku szczękowym i w goglach. No i nie ukrywajmy, taki zestaw troszkę ogranicza widoczność. Ja go po prostu nie widzę podczas normalnej jazdy. Naprawdę muszę tutaj bardzo schylać głowę, żeby coś na nim zobaczyć.
Jeździłem sporo po lesie i tam Angwatt czuje się bardzo dobrze. Duża moc, terenowe opony daje naprawdę dużo przyjemności z jazdy. Jedyne, co bym polecił do jazdy po lesie, to odkręcić amortyzator skrętu, żeby była bardziej zwrotna. Na jednej baterii przejedziemy nawet i 70 km przy spokojniejszej jeździe, a gdy będziecie ją cały czas pałować na pełnym gazie, to przejedziecie około 40 km. Dobra, to teraz czas na wady i jeśli zamierzacie ją kupić, to musicie ich wysłuchać. Po pierwsze, to montaż po najniższych kosztach, bo poskąpili na kleju do gwintów. Ja już zgubiłem dwie śruby, także przed pierwszą jazdą odkręćcie wszystkie śruby ze wrażliwych miejsc, szczególnie tutaj na złączeniu podestu kierownicy. Przesmarujcie gwinty klejem i dokręćcie, bo inaczej przez wibracje będą się Wam same odkręcać. Druga sprawa jest taka, że ja bardzo nie lubię tego rozwiązania przy składaniu kierownicy, jest bardzo podatne na powstawanie luzów. Żeby ją usztywnić, bierzemy nasadową dziesiątkę i dokręcamy śrubę ukrytą tu na dole. Swoją drogą to polecam wymienić tę nakrętkę na taką z gumką w środku.
Już podczas pierwszej jazdy złamał mi się błotnik. O, ja go wcześniej dobrze skleiłem, tylko że ta konstrukcja jest nieprzemyślana, bo jak dobijacie tylnym amortyzatorem, to podestem walicie o błotnik i przy pierwszej jeździe odpadł. Także bez sensu, zupełnie tego nie przemyśleli. Jeśli podoba Wam się ta hulajnoga, ale wolelibyście coś mniejszego i tańszego, to wpadnijcie do Arka na kanał, link znajdziecie w opisie. Znajdziecie tam test Angwatta C1.
Model C1 jest odpowiednikiem laotie S18, mniejsza, poręczniejsza, trochę bardziej cywilizowana.
Podsumowując, Angwatta T1 to jest typowa, tania chińska hulajnoga z dużymi osiągami. Jakość wykonania daje wiele do życzenia. Elektronika i cały osprzęt też są jednymi z tańszych i musicie mieć to na uwadze. Ale jak na tak budżetowy sprzęt w tym segmencie, to jest całkiem dobrze wyposażona. Czytelny ekran centralny, i to nie tylko ten na sterowniku, widoczne kierunki z przodu i z tyłu, amortyzator skrętu, dwie ładowarki, bardzo ładnie wyglądające LEDy na podejście. Zostaje tylko pytanie, czy mogę polecić tą hulajnogę. I tak, i nie. Bo z jednej strony mamy te wady, o których wcześniej mówiłem, a z drugiej strony to ogólnie bardzo dobrze mi się na niej jeździło. Jest całkiem wygodna, ma dużą moc i dobre osiągi. I zdecydowanie wolałbym Angwatta T1 niż laotie S19. Ale mogę ją polecić tylko i wyłącznie tym osobom, które chcą otrzymać jak najmocniejszą hulajnogę w jak najniższej cenie, a do tego godzą się z wadami i koniecznością podłubania przy niej i poprawienia kilku rzeczy po fabryce, albo przynajmniej przesmarować chociaż gwinty klejem. Dodatkowo, jak coś się Wam zepsuje, to tak z gwarancji prześlą Wam części do wymiany, ale w Polsce nie ma żadnego serwisu, więc kwestia napraw pozostaje w Waszych rękach. Dla tych, którzy zdecydują się na zakup tej hulajnogi, to zostawiam link w opisie i postaram się załatwić dla Was jakiś kupon rabatowy. No i to już tyle ode mnie. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!